Motywuje Was zwierzak.
Teraz jestem w Starym Młynie. Świetne racuchy tutaj mają. Naprawdę te racuchy są tutaj mega dobre. A teraz porozmawiajmy sobie o pozowaniu. Pozowanie jest to jedna z najbardziej ważnych, istotnych spraw, jeżeli chodzi o męską sylwetkę. Musicie umieć pozować. Nie możecie wyjść na scenę i po prostu myśleć, że umiecie pozować, ponieważ zrobiliście kilka przypinek przed lustrem. Nie. Całe pozowanie to jest cały element od samego wyjścia na scenę poprzez robienie tła tak zwanego, czyli robienie tła jest to pokazywanie siebie przed zawodnikami, którzy są wyciągnięci do pierwszej linii porównań. Dlaczego robimy tło? Tło wykonujemy po to, żeby zaburzyć symetrię naszych konkurentów, tak? Żeby sędzia kątem oka widział, że wy naprawdę się wyróżniacie z grupy, że świetnie pozujecie. No i musicie sobie przetestować. Takie pozowanie tła to jest okres około 2 minut. Wcale to nie jest proste. Się tak przypinać, zmieniać te pozycje przez 2 minuty. No i później przychodzi okres, kiedy jesteście wybierani do pierwszej linii porównań. Świetnie jest, jeżeli traficie na osobę, przy której będziecie świecić jak gwiazda, tak? Gwiazda rosyjska. Więc w ten czas nie ma jakiegoś większego problemu, po prostu i tak świecicie, i tak świecicie swoją muskulaturą, definicją. Gorzej, jeżeli traficie na osobę, która świeci przy was jak gwiazda. Musicie tę gwiazdę przyćmić. No i wcześniej wszystkie sposoby przyćmienia tej gwiazdy, tak, musicie sobie wcześniej opracować. Na pewno nie wystarczy godzina czy 2 godziny spędzone przed lustrem, żeby to wszystko opanować. Warto to ćwiczyć i warto to tak długo ćwiczyć, jak sam okres ćwiczeń, przygotowania swojego ciała do męskiej sylwetki. Jest to niezmiernie trudny element ze względu na to, że każdy mens physique musi być po części trochę aktorem. Musicie się umieć sprzedać. Niestety panuje to również przy kulturystyce klasycznej, kiedy wychodzi całe multum zawodników. Jeżeli się nie pokazujecie z dobrej strony, jeżeli nie wyróżniacie się z tłumu, no odpadniecie w pierwszym porównaniu, tak? Więc cała praca, którą włożyliście, która trwała rok czy dwa, pójdzie na marne w przeciągu ilu? 50 sekund? Minuty. Są 4 porównania po 10 sekund, więc chwila, moment i szansa na przejście dalej idzie się chrzanić. Zostaje tylko rozgoryczenie, jakiś żal, że coś się zawiodło, że coś nie wyszło, bo nie dopracowuje się do tego elementu. Żeby stać na podium, trzeba mieć wszystkie elementy dopracowane. Naprawdę. To nie jest tak, że coś jest tam dziełem przypadku. Zrobić formę na plażę? Może bardzo dużo osób, ale żeby zrobić formę na scenę, to już jest zupełnie inna historia. To jest totalna, nieporównywalna sprawa, forma plażowa, a forma na scenę. Tu na scenie musi być dopasowane wszystko. Pozowanie, muskulatura, definicja, wyrzeźbienie całego ciała, czyli definicja. Wszystko musi ze sobą grać. Mam nadzieję, że pomogłem w tym krótkim cyklu, który tutaj przygotowałem i że przy okazji widzieliście piękne zakątki Mazur. Jestem właśnie teraz w Starym Młynie, niedaleko Giżycka. Naprawdę są niesamowite racuchy, zresztą jak widzicie, jeziorko też jest przecudne. Wcześniej byłem w Mamerkach, wcześniej byłem w Rymie, wcześniej byłem na Tamie Mazurskiej i mam nadzieję, że jeżeli ktoś będzie chciał odwiedzić Mazury, może pojechać śladami zwierzaka i zobaczy po prostu te same budowle, te same miejsca, które ja widziałem, które uważam, że warto zobaczyć i warto przyjechać. Taka wycieczka zajmuje wyjazd około od godziny 10 do 20, mamy całą wycieczkę zajętą, tak, zapełnioną. I widzimy naprawdę kupę rzeczy w przeciągu tych 10 godzin, które nam tutaj będą potrzebne. Warto to zobaczyć, ponieważ Polska jest piękna. Polska jest przepięknym krajem, który my, jako nasi obywatele polscy, powinniśmy pokazywać, jak ona jest piękna, żeby inne osoby także tutaj przyjeżdżały, żeby zostawiały kasę. Tak. Więcej kasy zostaje w naszym kraju, tym lepiej dla nas. Powodzenia. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że to Wam trochę pomogło. Na razie, hej.